Cześć, jestem dietetyczką kliniczną. Pewnie znasz mnie już z poprzednich filmów. Dziś poruszę bardzo ważny temat. Mianowicie wytłumaczę Ci, o co chodzi z osłoną probiotyczną podczas brania antybiotyków. Czy rzeczywiście jest to konieczne? A jeśli tak, to dlaczego? Jakie szczepy probiotyczne wybrać? Kiedy i jak długo je przyjmować? Warto, byś miał tę wiedzę, bo właściwie nigdy nie wiadomo, kiedy może się przydać. Także zaczynamy. Antybiotyk działa na bakterie, a w stosunku do wirusów jest bezużyteczny. Nie wiem, czy wiesz, ale infekcje, które pojawiają się jesienią oraz zimą, najczęściej są wywołane przez wirusy, a leczenie powinno ograniczyć się do zmniejszenia objawów kataru, kaszlu czy zbijania gorączki. Tymczasem wielu Polaków, udając się do lekarza, oczekuje, że otrzyma receptę na antybiotyk, który to raz na zawsze rozprawi się z infekcją. Niestety, antybiotyki na infekcje wirusowe nie działają, a jedynie osłabiają Twoją odporność śluzówkową, w tym tą odporność pochodzącą z jelit, i wtedy jeszcze trudniej jest Ci wyjść z choroby. Jest jeszcze druga strona medalu. Mianowicie nadużywanie antybiotyków prowadzi do tak zwanej antybiotykooporności. Mówiąc prościej, w przyszłości, jeżeli faktycznie złapiesz infekcję bakteryjną i antybiotyk będzie Ci potrzebny, to on może po prostu nie zadziałać. To bardzo niebezpieczna sytuacja, dlatego leki musimy stosować z rozwagą. Niemniej bywa i tak, że infekcja wirusowa przechodzi w bakteryjną i antybiotyk jest niezbędny. Musisz mieć jednak świadomość, że takie leczenie zawsze ingeruje w mikrobiotę jelitową i czyni pewne spustoszenie w Twoich jelitach. Efekty uboczne antybiotykoterapii. Antybiotyk lecząc równolegle wyrządza pewne szkody w mikrobiocie jelitowej, która będąc później w takiej nierównowadze wpłata nam figle, co odbija się na naszym zdrowiu. Najczęstszym takim powikłaniem poantybiotykowym jest biegunka, ale także bóle brzucha, wzdęcia, czasem również zdarzają się nudności. Natomiast u części pacjentów może dojść do skolonizowania jelit beztlenową bakterią gram dodatnią Clostridioides difficile, która będąc w nadmiernym rozroście zaczyna uszkadzać Twoje jelito grube. Tutaj sprawa jest naprawdę bardzo poważna. Niemniej, nawet jeżeli nie odczuwasz w trakcie lub zaraz po zakończeniu antybiotyku dolegliwości jelitowych, to właściwie jest pewne, że Twoja społeczność mikrobiologiczna uległa pewnej zmianie, co może o sobie dać znać w późniejszym czasie. W końcu od zdrowia jelit zależy odporność, zdrowie metaboliczne, stan skóry czy zdrowie psychiczne, dlatego nie można lekceważyć osłony probiotycznej podczas przyjmowania antybiotyków.
Jak zadbać o mikrobiotę jelitową po kuracji antybiotykiem? Nawet jeżeli przyjmowałeś probiotyk w trakcie antybiotykoterapii, to po jej zakończeniu prawdopodobnie Twoje jelita potrzebują nadal pewnego wsparcia. Zarówno takiego żywieniowego, jak i suplementacyjnego. Jeśli stan zdrowia Ci na to pozwala, to wróć do diety zasobnej w błonnik, polifenole i kwasy tłuszczowe omega-3. Tych składników potrzebują Twoje mikroorganizmy jelitowe, aby mnożyć się i tworzyć liczebne kolonie. Korzystne będzie także włączenie kiszonek i mlecznych produktów fermentowanych. Ważne, aby miały one dobry i krótki skład, bez dodatku cukru czy konserwantów. Przypominam, że jogurt możesz zrobić samodzielnie, używając bakterii kwasu mlekowego Narex. Kolejna kwestia dotyczy suplementacji. Wprawdzie nie ma tutaj sztywnych wytycznych, jakie konkretne szczepy przyjmować, ale zależy nam na odrestaurowaniu naszej komensalnej mikrobioty jelitowej, która ucierpiała podczas przyjmowania antybiotyków. I tutaj możesz włączyć dobry probiotyk wieloszczepowy, zawierający lactobacillusy i bifidobacterium, a także zastosować szczep Lactobacillus acidophilus RR szczep 317-402, czyli w skrócie Narine. Optymalnie taką probiotykoterapię równolegle z prebiotyczną dietą, także zawierającą kiszonki i fermentowane produkty mleczne, stosować przez 2, około 3 miesiące. Oczywiście przy odżywczej diecie pozostań na cały czas. Podsumowując, antybiotyki są niezbędne podczas leczenia niektórych infekcji, natomiast mają swoje skutki uboczne, gdyż ingerują w mikrobiotę komensalną naszych jelit. Aby zminimalizować skutki antybiotykoterapii, niezbędne jest stosowanie konkretnych szczepów probiotycznych podczas przyjmowania antybiotyku, a po zakończeniu kuracji antybiotykiem włączenie dobrych probiotyków na okres około 2-3 miesięcy, zawierających szczepy z rodzaju Lactobacillus i Bifidobacterium. Takie działanie pozwoli Ci przywrócić równowagę mikrośrodowiska jelitowego.